Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj przyszła pora, aby podsumować poprzedni miesiąc pod względem kosmetycznym i mam Wam do polecenia sześć rzeczy, jeden gadżet, jeden kosmetyk do makijażu, a reszta to będą kosmetyki, dzięki którym możecie wykonać zabieg na swoich włosach w domu, więc jeśli jesteście ciekawi, co to takiego, to zapraszam Was do oglądania dalej. Mam tylko jeden kosmetyk z kolorówki, dlatego też od niego zaczniemy i będzie to coś z Golden Rose z serii Nude Look i jest to nic innego jak koloryzujący balsam z efektem rozświetlenia. I o tym produkcie pojawił się osobny film na moim kanale, test na żywo, więc jeśli chcecie o nim troszeczkę więcej posłuchać, zobaczyć, jak moja skóra wygląda przed nałożeniem makijażu, a jak po nałożeniu tego produktu plus z makijażem, to zachęcam Wam obejrzeć tamten odcinek. Tutaj wyjedzie Wam karta, jak obejrzycie tylko ulubieńców, to wracajcie do tamtego filmu, bo naprawdę jest bardzo fajny. I też już teraz macie mały sneak peek, bo ten kosmetyk pojawia się u mnie w ulubieńcach, czyli naprawdę musiał się u mnie sprawdzić. Ja go już używałam w zeszłym roku, jednak wtedy ten kolor, który tutaj mam, zero dwa Medium Tint, on był troszeczkę dla mnie za ciemny, a mimo to i tak go od czasu do czasu nakładałam, bo bardzo mi się podobał efekt, jaki dawał ten krem, krem, balsam koloryzujący na skórze, na twarzy. I zawsze jak go miałam na sobie, to dostawałam komplementy na temat tego, jak moja twarz, mój makijaż, jak fajnie wyglądam danego dnia, ponieważ wyglądałam na wypoczętą, na wyspaną. Ten krem dawał taki fajny, mm, młodzieńczy blask i naprawdę, naprawdę byłam z niego zadowolona i jestem z niego zadowolona teraz go używając, bo ten kolor zero dwa fajnie się stapia skórą. Dzisiaj też mam go na sobie, więc możecie zobaczyć, jak wygląda w takim bardziej minimalistycznym makijażu. Naprawdę jestem z niego zadowolona. Jedyny mały minusik jest taki, że po kilku godzinach potrafi się wyświecać, jednak wydaje mi się, że przy użyciu bibułki matującej w ciągu dnia naprawdę warto sięgnąć po ten kosmetyk, bo jest on leciutki. To jest taki krem B B, który też delikatnie odżywi Waszą skórę. Plus nie jest drogi, bo kosztuje tylko trzydzieści złotych za trzydzieści dwa mililitry. Są dostępne trzy kolory i ja naprawdę jestem zadowolona. Mamy również S P F dwadzieścia pięć, ale jeśli chcecie usłyszeć o nim więcej, to zapraszam Was do tamtego filmu. Na pewno będę do niego wracać. Teraz w lecie to jest moje K W C, bardzo fajny kosmetyk. Nie jest on super trwały, ale na takie dni, kiedy nakładam makijaż na kilka godzin, bądź chcę, żeby ta skóra była delikatnie rozświetlona, a w lecie takiego efektu właśnie zazwyczaj pożądamy, To polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie, plus szata graficzna, opakowanie też jest bardzo ładne. On jest wydajny, bardzo fajny, szybko się nakłada, polecam. Teraz przejdziemy do kosmetyków z kategorii pielęgnacja włosów i tutaj już pozostaniemy i chcę Wam opowiedzieć o rytuale, który odkryłam dzięki temu, że więcej czasu ostatnio spędzałam w domu i skupiłam się bardziej na pielęgnacji włosów oraz na pielęgnacji twarzy, ale dzisiaj będzie o włosach. I po raz pierwszy o tym rytuale usłyszałam od Magdy z bloga delishi kropka p l, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Tam możecie poczytać dużo o kosmetykach, o pielęgnacji włosów, cery, o kosmetykach naturalnych, jest tam mnóstwo lifestyle'u, więc każdy znajdzie coś dla siebie. A dzisiaj opowiem Wam o olejowaniu włosów na podkład oraz o emulgowaniu tego oleju. I ja jestem naprawdę zadowolona z rezultatów. Teraz jestem, wczoraj w sumie zmywałam ten olej, który nakładałam na całą noc i dzisiaj możecie zobaczyć, jak te włosy wyglądają. Ja jestem bardzo zadowolona, dlatego że moje włosy zazwyczaj są spuszone, nie układają się za fajnie, nie są za bardzo też miękkie i każdy wywija się w inną stronę. I przez noc nałożyłam olej na podkład, zemulgowałam ten olej, umyłam włosy i potem nałożyłam odżywkę i byłam zachwycona, jak te włosy wyglądały, jak wygładzone one były i błyszczące. Ale pozwólcie, że opowiem Wam o kosmetykach, które użyłam i które używam już od jakiegoś czasu i chcę Wam serdecznie je polecić. Zaznaczę tylko, że ja nie jestem włosomaniaczką, ale interesuję się bardzo pielęgnacją włosów i staram się kosmetyki dopasowywać do porowatości moich włosów i możecie sobie zrobić test porowatości na stronie Anwen, na jej sklepie. Zostawię Wam link na dole i wtedy wyznaczycie sobie, jakie porowate włosy macie. Ja mam między średnioporowatymi a wysokoporowatymi i dlatego też używam oleju dopasowanego do tego typu włosów. Na początek na suche włosy nakładam podkład i u mnie jest to żel aloesowy z firmy Holika Holika i nakładam je właśnie na suche, rozczesane włosy, tak żeby ten aloes, ten żel aloesowy delikatnie je pokrył, ale żeby one nie były też przesiąknięte tym żelem, żebym potem mogła nałożyć olej. I świetnie się sprawdza ten produkt jako podkład, on zatrzymuje te nawilżenie we włosach. I niestety nie wiem jak u Was, ale u mnie zdarzyło się tak, że jeśli nakładałam mm, tylko i wyłącznie olej na suche włosy, to wtedy miałam problem z tym, że one były delikatnie przesuszone, a jeśli nakładam podkład i potem emulguję te włosy, to tego przesuszenia nie ma, wręcz przeciwnie, te włosy są nawilżone, więc to jest znacząca różnica. Wcześniej bardzo lubiłam olejowanie włosów, ale olejowanie na podkład wybija te wybija ten efekt końcowy o poziom wyżej i te włosy wyglądają o wiele ładniej, więc jeśli szukacie fajnego podkładu, to polecam Wam ten żel aloesowy, on jest bardzo wydajny. Ja tutaj mam go dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jest też niedrogi, fajne opakowanie, mi się podoba ten design w kształcie właśnie listka aloesu, więc to jest mój podkład. I potem nakładam olej. I jeśli chodzi o olej, to nie będzie to dla Was żadnym zaskoczeniem. Ja mam u siebie dwa i one są od Anwen, olej mango i olej marakuja, i ja nakładam je w zależności od tego, jak moje włosy wyglądają przed olejowaniem. Jeśli widzę, że idą tak w stronę wysokoporowa-, wysokoporowatych, to wtedy nakładam ten olej marakuja, który przeznaczony jest właśnie do tego typu włosów. Tutaj mamy sto mililitrów, a jeśli są jednak już mniej spuszczone, a potrzebują takiego wygładzenia i delikatnego nawilżenia, to wtedy nakładam ten do włosów średnioporowatych i muszę Wam powiedzieć, że te dwa oleje, świe-, te dwa oleje świetnie się u mnie sprawdzają. Ja jestem zachwycona. Teraz y, firma Anwen zmieniła opakowanie i te oleje są w szklanym pojemniku, których design również bardzo mi się podoba. Ja u siebie mam olej, jeden taki olej w zapasie, a tutaj mam jeszcze stare opakowania. Naprawdę Wam je polecam, są genialne i są dostosowane już do porowatości Waszych włosów. Ja jestem zachwycona, przepiękny zapach, świetnie działają na włosy, więc właśnie taką łyżkę tego, któregoś z tych olei nakładam na włosy, potem związuję je wysoko, robię taką cebulę i idę spać. I na drugi dzień, przed myciem włosów, i tu będzie kolejny mój ulubieniec, nakładam odżywkę, a raczej maskę, która ma te włosy zemulgować, czyli sprawić, że ten olej będzie z tych włosów schodził łatwiej i one nie będą później ani przetłuszczone, ani przesuszone. I ja nakładam maskę z firmy Kallos Color i ona była najbardziej, była najbardziej, może była jedną z najbardziej polecanych przez włosomaniaczki właśnie maską do emulgowa-, do emulgowania tego oleju i świetnie się u mnie sprawdza, więc przed już takim ostatecznym umyciem włosów na drugi dzień ja nakładam tę maskę na jakieś dziesięć piętnaście minut, a potem razem to wszystko zmywam z tych włosów i myję włosy normalnie szamponem, ale tylko i wyłącznie skórę głowy, a ta piana jeszcze zmywa tak resztę tej maski, oleju i tego podkładu z włosów. I naprawdę taka pielęgnacja świetnie się u mnie sprawdza. Ta maska też jest niedroga, bo kosztuje około dziesięć do piętnastu złotych, więc starczy na długo, a jest świetna do emulgacji. Mam nadzieję, że tak się odmienia to słowo. I myję włosy i potem nakładam normalnie odżywkę, czekam znowu dziesięć piętnaście minut i wtedy już wszystko zmywam z tych włosów i potem mogę się cieszyć takimi miękkimi, przepięknie odżywionymi, nawilżonymi, błyszczącymi włosami. Dodatkowo one są zabezpieczone przed różnymi uszkodzeniami, więc ja naprawdę, naprawdę jestem z tej metody zadowolona. Po zmyciu tej odżywki czy maski staram się wycisnąć z tych włosów całą wodę I wtedy przechodzimy do gadżetu, który bardzo mi się spodobał. I jest to turban. Turban, który nazywa się Wrap It Up, też od Anwen. Ja tutaj mam nowy, bo jeden jest w użyciu, a tutaj jest nowiutki, jeszcze nie otwarty. Ja muszę go wyprać przed użyciem. I on wygląda w ten sposób. I jest to turban wykonany w dziewięćdziesięciu trzech procentach z bawełny. I na różnych blogach włosomaniaczek czy filmach słyszałam, że warto osuszać włosy bawełnianymi, czy to koszulkami, czy właśnie takimi turbanami. Dzięki takiemu turbanowi bądź koszulce z bawełny nie niszczymy tych włosów tak, jakbyśmy niszczyli je poprzez pocieranie włosów ręcznikiem i naprawdę świetnie się to u mnie sprawdza. Ten turban jest genialny, polecam Wam bardzo serdecznie, ponieważ ma tutaj taką pętelkę i można go nałożyć sobie na głowę i jest bardzo wygodny, nie zjeżdża z tej głowy, możecie umyć w tym czasie zęby. Ja zazwyczaj tak robię, że nakładam ten turban i te włosy delikatnie schną i w tym czasie myję sobie zęby, potem ten turban zdejmuję, rozczesuję te włosy i jest o wiele, wiele łatwiej. I tutaj jeszcze ostatnia rzecz, którą chcę Wam polecić i która świetnie się u mnie sprawdza, to jest takie serum do włosów zabezpieczające końcówki Happy Ends, również od Anwen. I teraz by mogło się wydawać, że firma Anwen mnie sponsoruje w jakikolwiek sposób, ale tak nie jest. Ja szczerze te produkty uwielbiam, kupiłam je za własne pieniądze i chętnie do nich wracam, bo rzeczywiście się u mnie sprawdzają. Jest to serum, które zapobiega niszczeniu końcówek, zapobiega ich rozdwajaniu, sprawia, że te włosy, sprawia, że te włosy się błyszczą, że są ładniejsze, ale również przede wszystkim zabezpieczone. I wiem, że ten, to serum jest dostępne również jako forma takiej pasty, takiego masła, ale tamtego za bardzo nie polecam. Ja wolę to serum w płynie w krop-, z kroplomierzem i wystarczy dosłownie jedna, dwie kropelki tego serum roztarta między dłońmi, nakładacie już albo na suche, bądź na delikatnie wysuszone włosy. Ma to serum przepiękny zapach i na pewno, na pewno będziecie zadowolone. Uwielbiam i też nie jest drogie, bo kosztuje dwadzieścia, około dwadzieścia do trzydziestu złotych za dwadzieścia mililitrów. Przepiękne opakowanie, ciemniejsza buteleczka, grafika też mi się podoba. Z kroplomierzem nie mam żadnego problemu, a wiecie, że ja zazwyczaj niszczę takie rzeczy. Yy, dlatego też myślę, że warto. Wiem, że serum na rynku jest bardzo dużo, ale zazwyczaj ja trafiałam na takie droższe, a to jest w rozsądnej cenie i rzeczywiście działa. Ma ró-, ma mnóstwo tutaj składników naturalnych, yy, troszeczkę również silikonów, aby właśnie zabezpieczyć te końcówki. Więc, yy, jeśli szukacie jakiegoś serum do włosów, to myślę, że To może być e, Wasze kolejne i myślę, że będziecie z niego naprawdę bardzo zadowolone. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że ten filmik nie był za bardzo chaotyczny, że opowiedziałam Wam o tej kuracji w najprostszy sposób, jak umiałam i że wypróbujecie którykolwiek z tych kosmetyków i również będziecie zachwycone w takim stopniu, jak ja jestem. Polecam Wam wszystkie te kosmetyki bardzo serdecznie, są to moi ogromni ulubieńcy, których używam już od kilku miesięcy i jestem z nich niesamowicie zadowolona. Olejowanie włosów, bo jeszcze nie wspomniałam, robię raz w tygodniu, góra dwa, ale to już naprawdę dwa razy w tygodniu to już jest dla mnie czasami za dużo. Raz w tygodniu wystarczy i te włosy są przepięknie odżywione, więc serdecznie Wam polecam wypróbować. A ten krem B B też jest genialny, jestem z niego bardzo zadowolona, daje przepiękny efekt, więc też myślę, że za taką cenę warto sprawdzić ten kosmetyk. Jeśli Wy odkryłyście coś w czerwcu, to napiszcie mi w komentarzu, co to takiego było. Chętnie przetestuję i sprawdzę, albo dopiszę do swojej wishlisty i jeśli będę miała tylko możliwość zakupu, to też, wiecie, kupię i sprawdzę, bo ja lubię. Ja lubię testować nowe kosmetyki, a Wy też polecacie bardzo fajne rzeczy. I co? Będę się już z Wami żegnać. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie koniecznie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. A my widzimy się już niedługo na moim kanale w kolejnym filmie. Na razie, pa!